W stanie duchowej czujności wobec konfliktu, wiadomość Matki Bożej w roku 2024, przekazana przez katolicką wizjonerkę panią Luz de Maria de Bonilla, niesie pilne wezwanie do ludzkości. Ukochane dzieci mego niepokalanego serca, wzywam was do czujności wobec ataków wroga. To ostrzeżenie podkreśla niewidzialną obecność zła, której wielu jeszcze nie dostrzega, ale inni już odczuwają ją w sposób dotkliwy, cierpiąc pod cieniem wielkiego wroga, konfliktu. Maria ubolewa, jak ten konflikt karze ludzkość i jak ludzka złość przynosi cierpienie niewinnym, ujawniając głęboki ból, który odczuwa z powodu obecnego stanu świata. Maria podkreśla pilną potrzebę zmiany wewnętrznej. Pilnie potrzeba, abyście przyłączyli się do armii apostołów czasów ostatecznych, apeluje. Ta armia wyróżnia się miłością. Miłością, którą należy pielęgnować i żyć nią intensywnie. Ostrzega, że ci, którzy źle traktują pokornych i prześladują narzędzia jej boskiego Syna, są pogrążeni w ciemności, z której mogą wyjść tylko przez szczere nawrócenie i prawdziwie skruszone serce. To wezwanie do nawrócenia i zmiany serca jest zaproszeniem do głębokiej transformacji duchowej, niezbędnej do stawienia czoła wyzwaniom współczesnych czasów. Maria wzmacnia swoją ciągłą obecność i matczyną ochronę. Moje dzieciątka, jestem waszą matką i będę z wami aż do końca czasów. Ta gwarancja jej stałej obecności przynosi pocieszenie i nadzieję, przypominając nam, że niezależnie od trudności i konfliktów nie jesteśmy sami. Jej wiadomość jest wezwaniem do duchowej czujności, jedności w miłości oraz zaangażowania w sprawiedliwość i miłosierdzie, które są kluczowe dla radzenia sobie z duchowymi i moralnymi wyzwaniami współczesności. Moje dzieciątka, kocham was i trzymam w mym niepokalanym sercu i w moim macierzyńskim łonie, abyście wzrastali w miłości. Ta wiadomość czułości i ochrony matczynej Marii zaprasza nas, abyśmy schronili się w jej miłości, ufając, że czyniąc to, wszystko inne zostanie nam dodane. Podkreśla nieskończoną miłość, jaką ona i jej boski Syn mają dla nas, przypominając, że nadal jest czas na nawrócenie i wewnętrzną transformację. To wezwanie do konwersji jest pilne i żywotne, ponieważ prawdziwy konflikt nie jest tylko fizyczny, ale duchowy, z szatanem działającym przez swoich naśladowców, aby siać niezgodę i cierpienie. Wiadomość zachęca nas również do odnajdywania radości w próbach i cierpieniach. Maria uczy nas, że ofiarowując te trudności jej boskiemu Synowi, składamy cenną ofiarę, której inni mogą nie być w stanie złożyć. Ten, kto daje więcej, ten więcej otrzymuje, mówi, wskazując, że ci, którzy cierpią najbardziej z miłości do Chrystusa, będą wielce nagrodzeni i uwielbieni.
Jednak to cierpienie powinno być z powodu woli Bożej, a nie osobistych pragnień. Maria zaprasza nas, abyśmy byli uprzejmi, miłosierni, altruistyczni, cierpliwi i kochający, pielęgnując cnoty, które zbliżają nas do Boga i naszych braci. Ukochane dzieci mego niepokalanego serca, w miarę jak zbliża się czas ostateczny, wymyślony przez samego człowieka, czas, w którym mój boski Syn będzie interweniował i karał ludzkość, zbliża się coraz bardziej zgodnie z objawieniami, które znacie. Maria ostrzega nas przed bliskością tych czasów proroczych, podkreślając, że sama stworzenie i natura przygotowują się na ten kluczowy moment. To ostrzeżenie służy jako wezwanie do czujności i duchowego przygotowania, abyśmy mogli być gotowi na nadchodzące wydarzenia, zawsze pod opieką i przewodnictwem Matki Bożej. Znając, że wszystko wiatry wstrząsają wszystkim, a wody mórz wdzierają się na wybrzeża i dalej. Właśnie dlatego wulkanów wybuchnie jeden po drugim aż do najbardziej niebezpiecznych, ponieważ stworzenie dostrzega plany człowieka. Dlatego dzieci, jako stworzenia mojego boskiego Syna, zmieńcie się i nawróćcie się, zanim nadejdzie tak obawiany moment. Mój boski Syn jest z wami w każdej chwili i towarzyszy wam, a ta Matka nie opuści was. Z tą siłą musicie dalej działać, dzieci, głosząc słowo woli boskiej, zanim wszystko zostanie zatarte i nie będziecie mogli już usłyszeć Bożych wezwań. Jednak będziecie mogli usłyszeć Ducha Świętego, który oświeca wasze codzienne dzieła i działania. Błogosławię was, dzieci, w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Wasza Matka Maria. Witajmy naszą Matkę Najświętszą modlitwą. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Kochani bracia i siostry, módlmy się do naszej Matki Najświętszej, Królowej i Matki potrzeby i nędzy, z pragnieniem, abyśmy stawali się coraz mniej niegodni bycia częścią małego stada Pana. Ta oddanie jest aktem zaufania i wiary, w którym szukamy łaski potrzebnej do stawienia czoła wielkim wydarzeniom, które będą miały miejsce w ludzkości. Prosimy Maryję, aby wstawiała się za nami, abyśmy mieli wiarę i siłę potrzebne do przetrwania. Modląc się wołamy: pomóż nam, Mario, czas nastał, pomóż nam, Matko Miłosierdzia. Uznając jej moc i miłosierdzie, które ratują nas w potrzebach i niebezpieczeństwach, z którymi się borykamy. Tam, gdzie pomoc ludzka zawodzi, wierzymy, że jej wstawiennictwo nigdy nie zawodzi. Błagamy z gorliwością, aby pokazała swoją matczyną obecność tam, gdzie potrzeba jest największa, potwierdzając: pomóż nam, Mario, czas nastał, pomóż nam, o Matko Miłosierdzia. Amen. Matko Boża, Królowo czasów ostatecznych, jest postrzegana jako figura szczególnej ochrony i wstawiennictwa w chwilach ucisku.
Prosimy, aby wstawiała się za naszymi intencjami i chroniła nas w tym okresie, który uważamy za biblijny i prorocki, aż do triumfu Najświętszych Serc. Tą modlitwą wyrażamy nasze zaufanie w boską ochronę i wstawiennictwo Maryi. Potwierdzamy naszą wiarę i nadzieję w niebiańską pomoc, kończąc gorliwym Amen. Dziękujemy Bogu zgodnie z fragmentem z Ewangelii Mateusza 11:25. Chwała Tobie, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że ukrywasz te rzeczy przed mądrymi i rozumnymi, a objawiasz je dzieciom. Ta wdzięczność odzwierciedla przekonanie, że prawdziwa mądrość i zrozumienie pochodzą z prostoty i pokory wiary. Jak stwierdził święty Tomasz z Akwinu, dla tego, kto ma wiarę, żadne wyjaśnienia nie są potrzebne, ale dla tego, kto nie ma wiary, żadne wyjaśnienia nie są możliwe. Miejscem, w którym modlimy się za tych, którzy nie wierzą i staramy się nie oceniać nikogo, zgodnie z tym, czego uczą nas Łukasza 1:37 i Mateusza 7:1-5. Te czytania zapraszają nas do refleksji nad wiarą, miłosierdziem i osądem, zachęcając nas do życia modlitwą i współczuciem. Pamiętaj, że im bardziej dusza jest miła Bogu, tym więcej będzie wystawiana na próby. Dlatego miej odwagę i idź naprzód. Nawet jeśli świat jest do góry nogami, w ciemności i chaosie. Bóg zawsze będzie z nami, święty Ojciec Pio z Pietrelciny. Jak powiedziała nasza Najświętsza Matka w tej wiadomości, chwila jest czasem ciągłej czujności duchowej. Dlatego obudź się ty, który śpisz. Kto ma uszy do słuchania, niech słucha i nie lekceważy proroctw. Moim zadaniem jest informować, nie przekonywać. Święta Bernadetta Soubirous, wizjonerska z Lourdes. Najgorszym ślepym jest ten, kto nie chce widzieć. Zapisz się na ten kanał, zostaw lajka, skomentuj, włącz powiadomienia i podziel się tym ważnym wideo. Pozdrowienia, pokój i dobro i bądźmy razem.